Postacie znane nam doskonale z banknotów przypominają, że już od 17 stycznia można składać projekty wykorzystujące budżet partycypacyjny w 18 dzielnicach stolicy. To kolejne spotkanie, tym razem na Mokotowie, dotyczące priorytetów rozwojowych dzielnicy i poszczególnych jej obszarów. Zeszłoroczny projekt budżetu partycypacyjnego okazał się sukcesem. W tym roku jest dwa razy więcej pieniędzy, ponad 51 milionów i znakomicie przygotowane informatory, instrukcje czy poradniki. Najwyższa pora, żeby zacząć decydować, na co przeznaczymy te pieniądze. Karol Kossak, najmniej znany ze słynnego malarskiego rodu Kossaków. Wciąż pozostaje w cieniu Juliusza, dziadka, Wojciecha, stryja i Jerzego, stryjecznego brata. W Muzeum Łowiectwa i Jeździectwa wystawa poświęcona Karolowi. Ten bardzo utalentowany artysta nie malował farbami olejnymi, preferował rysunek i akwarelę. Sporo ze swojej twórczości poświęcił dzieciom. Wśród rysunków i szkiców wiele prac świadczących o poczuciu humoru artysty. Wystawę można oglądać do 15 lutego. W Pałacu Młodzieży ostatnie próby w Akademii Młodego Aktora.
Jak ona trzaśnie drzwiami, to wy sobie delikatnie otwieracie te drzwi, dobrze?
Pod kierunkiem pani Aliny Świdowskiej młodzież skupiona w Akademii przygotowała właśnie nowe przedstawienie.
A żebyś wiedział, na świecie jest tylu innych fajnych chłopaków, nie muszę się z tobą użerać.
Spektakl Mówisz jak typowa baba został nie tylko przygotowany, ale również wymyślony przez młodych artystów. Wychowankowie obok umiejętności warsztatowych uczą się w Akademii wspólnie odpowiadać za wspólne dzieło, czyli przedstawienie teatralne. Na pierwszy w tym roku pływacki meeting z cyklu Grand Prix Ursynowa zgłosiło się ponad 160 osób. Wystartować mógł każdy, oczywiście w odpowiedniej kategorii wiekowej. Przybyli zatem młodzi, ale przybyli też seniorzy.
To już 19. edycja ursynowskiego Grand Prix. Turniej cieszy się od lat ogromnym powodzeniem. W tym roku odbędzie się 6 spotkań, podczas których rywalizować będzie można w 14 aż kategoriach wiekowych. My tym razem skupiliśmy się na najmłodszych zawodnikach. Podróż starym kolejowym szlakiem. W Muzeum Kolejnictwa wśród działających makiet wielka giełda modelarska. Wśród miniaturowych parowozów, elektrowozów, lokomotyw i wszelkich wagonów prawdziwy miłośnik kolejnictwa czuje się wspaniale. Było w czym wybierać. Chyba każdy chłopiec przeżył kiedyś fascynację miniaturową koleją. Niektórym zostaje to do dziś.
www.um.warszawa.pl.